Cześć, siemanko, z tej strony Karol, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Spadek po wuju. Znajdujemy się na Szpakowie. No i zobaczcie, nasze buraczki, marchewka oraz pietruszka zniknęły z pola, teleportowały się do skrzyń. No udało się to nam wszystko zrobić przez to, że po prostu przyjechał do mnie gościu z usługą i wykopał mi to wszystko, zapakował w skrzynię, także udało się, że tak powiem, po znajomości to ogarnąć. A ja zaraz to wszystko będę przewoził do stodoły, bo akurat jeżeli o warzywa chodzi, a tutaj sobie ręczne zaczepianie zacepujemy, ok, działa, działa. My to sobie wszystko będziemy zaraz przewozić naszym masztem akurat, który niedawno zakupiłem, a to też jest jeden z naszych nowych nabytków, przyczepa Autosat D47, bo w sumie nie pamiętam, czy już ją Wam pokazywałem, czy jeszcze nie. Pojawiła się u nas taka przyczepa, no i taką przyczepą teraz będziemy sobie jeździć. W zamian też za to sprzedałem, no niestety i niestety naszą dwukółkę. Trochę u nas popracowała, dużo i niedużo, ale powiem Wam tak, no już po prostu była mi trochę niepotrzebna, więc no trzeba było ją po prostu zamienić, nie? Dobra, tutaj w ogóle ten maszt to on taki jest potrzebny i niepotrzebny, nie? Bo ogólnie do tych skrzyń to uważam, że lepszym rozwiązaniem byłby ten taki ala ładowacz, który jest na tył do ciągnika na tuz, aniżeli ten cały maszt, no ale zobaczymy, popróbujemy. Co do warzyw, będę je sprzedawał w jakimś tam lepszym okresie roku, niekoniecznie tym, co jest teraz. Jakie ja mam tu możliwości sterowania? O, super, świetnie. Mogę sobie to lekko rozszerzyć. To już mi tam gra pasuje. Opuśćmy to do końca. I oby pasowało wszystko. No niby pasuje, nie? Ja tutaj dzisiaj, co wam będę krył? O, w ten sposób będę sobie te palety przewoził. Nie zamierzam tutaj jakoś tam wielce lepiej się w to bawić i bardziej na tym skupiać. Dzisiaj bardziej mi tutaj zależy na tym, ażeby jednak ogarnąć sobie jeszcze ziemniaczka i tego ziemniaczka tam pojeździć, posprzedawać. No cena nie jest jakaś tam zadowalająca, ale jednak pieniążki są mi potrzebne, bo na moim koncie tylko 614 zł. Niestety, tak to dzisiaj akurat wyszło, ale mam nadzieję, że jako tako tutaj sobie już poradzimy z tą niedolą i będzie dobrze, nie?
Gdybym miał jeszcze z przodu tuza, to pewnie wziąłbym sobie drugi maszt i tak na dwa, że tak powiem, na dwie skrzynie latał, ale i tak mimo wszystko muszę wam powiedzieć, że nie jest źle. Jedziemy po kolejną. Poogarniam sobie te skrzynie, to wtedy się zaweźmiemy już za robotę tutaj z całą resztą. Trochę tutaj nie bardzo, ale okej. Jeżeli chodzi o pietruszkę, to powiem wam, najlepiej wyszła ze wszystkich naszych upraw, bo dała aż równe 4 tony. Tam pozostałe uprawy to dawały po 3 tony z groszami, nie? A akurat pietruszka no, dała tutaj najlepiej. Czemu jest w skrzyniach? Bo łatwiej będzie mi ją zmagazynować. To jest raz. Dobra, tutaj trochę będę musiał ją podrównać, ale to sobie zaraz inaczej ogarniemy. Zrobimy tak, tak. Do góry nasz ładowacz i sobie po prostu najnormalniej w świecie cofniemy i powinno być to wszystko ogarnięte. No i tak też jest. W skrzyniach jest mi ją po prostu łatwiej sprzedawać, łatwiej też transportować i magazynować. I ogólnie rzecz biorąc, no u mnie jest taka sytuacja, jeżeli chodzi... A czekaj, ta najlepiej dała marchewka, tak jak patrzę, bo ona dała, kurczę, 3 skrzynie. Czyli dała ponad 4 tony. No, jednak się, kurde, przeliczyłem. Okej, to marchewkę później weźmiemy sobie pierw buraczka ćwikłowego, bo z nim jest tutaj taka sytuacja, że jednak, kurczę, ten buraczek, to on jednak... Wolałbym, żeby stał gdzieś tam na środku, skoro są tylko dwie skrzynie, a nie gdzieś tam z tyłu, tam z boku i na środku potem trzy skrzynie. Trochę, wiecie, więcej miejsca będę miał po prostu na magazynie. No i pomału się gospodarka rozwija. Czeka na mnie w sumie jeszcze na ten rok. W sumie to czekają dwa nabytki, bo chciałbym zakupić jeszcze pług i kultywator. No, zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie. Na razie wszystkie pieniążki, jak widzicie, wydałem. Ale liczę na to, że z ziemniaczków dość tutaj dobre pieniądze wpadną i będzie można sobie jakoś tam je fajnie rozdysponować i coś tam z tego jeszcze będzie. Tu by się dosłownie dzisiaj paleciok przydał. No ale już niestety palecioka nie mam. Może kiedyś sobie kupię taki ręczny, jakby jeszcze w tym farmingu on grał i pasował, bo pamiętam, że w 19 jak grałem, chciałem mieć to w 22. 22 to była. Nie, sorry, 19, przecież 22 teraz gram. Co ja gadam. No to właśnie tam był paleciok, ale on nie sprawdzał się niestety. No tutaj ten masz to ja kupiłem za 2000, używany, jak widzicie, trochę obdarty, ale jak na moje gospodarstwo, moje potrzeby, no jest całkiem ok, uważam. Naprawdę idzie się nim tutaj pobawić.
I robotę robi, także to jest najważniejsze. Bałem się, że będzie trochę gorzej, ale jednak jest ok. Tak samo powiem Wam do rozładunku nawozów teraz, czy coś, to czy 80, czy 40 to ja sobie poradzę. Na razie z 40 jest ten problem, że ona nie ma z tyłu, z przodu, sorry, obciążnika, ale ten obciążnik niebawem się pojawi, bo i tak czy siak będę musiał w niego zainwestować, bo coś tak czuję, że ona tam traci, kurde, nie, to miało być. Ona tutaj właśnie traci i w sumie zarówno moc i prędkość pod górkę właśnie, kurczę, przez te wszystkie opony, które ma i przez brak obciążnika, moim zdaniem bynajmniej skromnym. Dlatego spróbuję sobie na jeden sezon, teraz przez zimę zrobię w niej remont, zmienimy kabinę, no i na jeden sezon spróbujemy sobie ją właśnie tak fajnie zrobić. Zobaczymy, nie? Najwyżej po prostu potem opony stare wrócą i dalej będzie bez obciążnika, ale już będzie z nowszą kabiną, nie? Także tak to mniej więcej u nas będzie wyglądało. W miarę równo podjechałem, w miarę równo. Nie no, powiem wam, że naprawdę, jeżeli chodzi o to odwożenie tych skrzyń, no fajna praca jak dla mnie, nie? Tym bardziej, że nie mamy daleko. Jakby to jeszcze jakaś lawetka była, bym sobie na nią pakował, to byłoby super. No niestety na razie się do takiego nie dorobiłem. I tutaj tak powinienem kurka wodna jeździć, nie? Na rondzie, koło studni i do tyłu tutaj. To byłoby coś świetnego, nie? A nie ja tam się kurka wodna bawię w to wszystko. No ale już tam trudno. Człowiek się uczy na błędach, na przyszłość będę pamiętał. No i dobra. Trochę tych skrzyń jest, nie będę ukrywał. Ziemniak też miał i skrzynię, tak wam powiem, ale uznałem, że potrzebuję gotówki dość szybko, więc po prostu z ziemniakiem jadę od razu. Tak to mniej więcej nie wygląda. Tym bardziej, że zobaczcie, no przyczepy do odwozu są, cena nie jest najgorsza, więc uznałem, że mogę go sobie sprzedać, nie? Zwłaszcza też, że no na magazynowaniu nie ma ukrywać, co tutaj jednak troszkę będziemy tracić, więc też trzeba być tego świadomym, a ja za bardzo tutaj tracić nie chcę. Jeszcze trochę do tyłu, ok. Tak na szybko tylko sobie sprawdzę, marchewka, pietrucha, kiedy to ma w ogóle najlepszą cenę? W czerwcu, o panie. To nie, to my do czerwca nie będziemy czekali, my to raczej w grudniu będziemy sprzedawać, bo trzeba będzie przez zimę kupić te nowe działki, o których już tak długo, długo wspominam i które będą mi służyły właśnie do tego, ażeby posadzić na nich winorośla i mieć plantację winogron. No zresztą maszyny przez zimę do mnie przyjadą też, więc tutaj też jakieś tam pieniążki będą potrzebne, czy to na zakup, czy to właśnie na rozpoczęcie. Tyle Hodowli, co w sumie produkcji winogron, czy tam w sumie raczej nawet i uprawy tych winogron. Także zobaczymy, jak sobie z tym poradzimy. No ja jestem dość mocno ciekawy, jakaś tam nowa uprawa to będzie, coś, co weszło do tego farminga, coś, co miało być, kurczę, na początku jeszcze na Hoyt by the Rom, ale no nie wyszło. Jakoś tak nie było nigdy czasu do tego, nie? Ale obiecuję, że w nowym farmingu będę starał się jakoś tam na tej pierwszej mapce, którą będę miał, na tej pierwszej serii robić wszystko, co tylko się da. To będzie seria metod, prób i błędów tego farminga, nie? Naprawdę. Tak zwana seria doświadczalna. Ok. To sobie odepniemy, to sobie lekko tylko przestawię. No i powiem wam, że jest naprawdę fajnie, nie? Bo kurczę, nazwoziłem trochę tych warzywek. Zaraz sobie tak mniej więcej ceny posprawdzam, żeby wiedzieć, ile mogę liczyć, że zarobię z tych warzyw. Zresztą same wykopki raczej tutaj będę robił na GPS-ie. Z takiej racji, że uważam, że zawsze jakiś tutaj inżektor czy coś takiego jest. Eżektor chyba w sumie, nie inżektor. Mniejsza o większa. Inżektor jest to, że eżektorowe są dysze. Także no i tak nie. Chodzi mi tutaj o to, że po prostu zazwyczaj jest to zrobione tak, że te kombajny jakby one tutaj z automatu się mogą prowadzić, bo idą jakieś tam paski, nie paski, które jakby wyczuwają, gdzie to ma skręcić, nie? I wiecie, tutaj tego będę się trzymał, że niby ten kombajn ma to samo, że on jakby sam się prowadzi tutaj, wiecie, o, tu, tu, o, i on się tak o, sam tutaj ustawia. Dlatego też ja no, będę starał się jechać sobie 60 gdzieś tam z boku. A no kombajn niech sobie kopie, nie? Dobra, rozkładamy go. A już był rozłożony, sorry. Ok, opuszczamy, załączamy. No i lecimy pomalutku. Ok, także niech to sobie tutaj kopie. Jedyneczka. I my sobie sprawdzimy tutaj te ceny, nie? Pasternak po 500 to mamy jakieś 2000. Marchew po 500 to mamy raz, dwa, no 2,5 tysiąca. O ja pierdzielę.
2000, 2,5 tysiąca. Jeszcze sobie sprawdzimy tam dalej, jak to będzie szło, ale powiem wam, że kurde, no, zapowiada się ciekawie, nie? Okej, tutaj sobie wjedziemy. Będzie kopało, będzie kopało. Coś tam niby bierze, ale nie bierze, ale kopie. Okej, mniejsza, większa. Buraczek. 450 i buraczka by było też tam za 2000 będzie mniej więcej. Czyli 2, 2,5 i 2. 6,5 w porywach do 7,5 tysiąca złotych na tym zarobię. Kurde, powiem wam tak szczerze, że chyba ziemniaki dzisiaj lepiej dadzą. Naprawdę, tak szczerze mówiąc. Bo na ziemniaczkach tutaj na pewno się nie przejadę. Tutaj zarobek to będzie wręcz aż piękny. Chociaż zobaczymy, na razie mamy dopiero 300 kilo, nie? Dopiero zebraliśmy to, co ja tutaj wsadziłem, więc może być jeszcze różnie, no ale ja jestem dobrej myśli, zobaczymy, jak to tutaj będzie. Soja dała w sumie nam 1,5 tony. To już mogę wam się pochwalić za te 1,5 tony. Jak mówiłem, za tonę mamy 3 tony, więc powinienem dostać 3 tony plus 1,5, 4,5. Szeryf dał mi 5, więc moje tutaj już kury mają żarcie, <laughs> bynajmniej jeszcze mają. Bo nie będę ukrywał, że zaraz go mieć nie będą, bo jednak, kurczę, muszę wam powiedzieć, że już tak kolorowo nie jest, nie? Już zobaczcie, że te kurki tutaj trochę tego obżarły. Podejrzewam, że do połowy roku mniej więcej to starczy. Tutaj tak samo jest z pokarmem, muszę jeszcze iść po siano i powiem wam a propos siana, no kurde, jego raz mam go mało, będę musiał znowu kosić. Najlepsze, że mamy teraz wrzesień, no i w tym wrześniu będę się starał to siano, kurczę... Czekajcie, teraz musi być... Było już chyba prasowanie? Nie, było zbieranie, a nie było jeszcze prasowania i zgrabiania, także to tam sobie podziałamy jeszcze na jednym odcinku, chyba we wrześniu nawet zobaczymy, a może i w październiku, to jeszcze czas pokaże. Może zrobię nawet tak, że po prostu jednego dnia nagram dwa odcinki, jakoś tak to tutaj mniej więcej wyjdzie. Powiem wam tak, ja tu sobie kopię, kopię, kopię i kurde, jakiegoś super plonu nie widzę. Także trochę się tutaj najeździmy tą naszą szysiątką, a z plonem to będzie jednak kurczę różnie. No liczę, że jednak coś tutaj nazbieramy, no bo szkoda by było te zestawy, które tutaj przyjechały, puścić puste, nie? Tutaj 4,5 i 3,5 tony wchodzi, czyli 8 ton powinno mniej więcej być tego ziemniaka, ale chyba będzie koło piątki, coś mi się wydaje.
Aż musiałem przepić. Także jak mówiłem, będzie tutaj koło piątki. Raczej chyba nie więcej. No ale zobaczymy. No, fajnie byłoby naprawdę to wszystko wywieźć. Tutaj dwie pełne przyczepy. No ale jeszcze, mówię, czas pokaże, jak to wyjdzie. No tak trochę mokrawo jest, bo 60 to sami zobaczcie, jak to idzie, jak szatan. No ale dobra, zobaczymy ogólnie, w jakiej cenie jest ten ziemniak, bo ja zapomniałem. Także tutaj ziemniaczki, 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 one są tutaj u góry w sumie. Ziemniak niby po 624, no 470 mniej więcej, za tonę idzie. Też powinienem go podtrzymać do stycznia, ale to powiem wam, nawet nie ma sensu. Okej, w sumie to tak, zrobimy, że ja sobie dojadę w tej chwili tam pod przyczepy, albo nawet i do końca, bo jest taka możliwość. Wysypię to, co mam. O i będę dalej tutaj sobie jechał. Ogólnie tak rzecz biorąc, to powinniśmy jeździć odwrotnie z tym kombajnem, nie? Nie w lewą stronę kręcić, a w prawą, ale to takie tam mniejsza o większa. Okej. Tak, tak. Teraz jest dobrze. No, zobaczymy, może tak źle nie będzie, jak mi się wydawało z początku. Trochę muszę odjechać w bok, bo tutaj mały mijak z początku powstał. No i dobra, do końca raczej powinienem dojechać. Pojemność zbiornika chyba jest około 2 ton, więc tutaj na spokojnie dojechać, dojedziemy. No i dobra, i będziemy się sypali na pierwszą przyczepę. Powiem wam, nie będzie źle. Myślę, że takie 6 ton nawet jest do ogarnięcia. Ale to mówię, jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie. Wysypmy to wszystko. Mam nadzieję, że w miarę ok stoję, że tutaj lipy nie będzie. O, jest całkiem ok. Świetnie. O, akurat sobie przejechałem obok drzwi, także jest pięknie. Tutaj ten kawałeczek, co mi mijak powstał, to go zbiorę. Okej. Ktoś tam powie, a 20 kilo zebrałeś, no ale 20 kilo to jest też pieniądz, nie? I od nowa teraz będę musiał się tutaj gdzieś ustawić jakoś. Powiem wam, że może jest duża szansa, że Dość fajnym tonem tutaj zakończymy te zbiory tego ziemniaka. Chociaż nie będę ukrywał, tutaj te moje zbiory nie są złe. My nie mamy dużego gospodarstwa, więc one są adekwatne do tego, ile danego, że tak powiem, danej uprawy było tutaj u mnie zasiane, nie? Soi zebrałem 1,5 tony, normalnie bym za to dostał chyba po 3000 jest za soję. No, 3600, no to kurczę razy półtorej, 1800, 4600, 5400. No, to z dopłatą to z 5500 już bym miał za samą soję, nie? Także muszę wam powiedzieć, że nie jest źle. Wbrew pozorom naprawdę nie jest źle. Okej, tutaj ten przeskok. Cyk, fuch, jeszcze. O, tutaj muszę wjechać. No i lecym na stecyn. Jedyneczką, pomalutku. 6 na godzinę. I powiem wam, że kręci się interes, nie? Naprawdę. Może na przyszły rok, jak jakieś działki doszły, to tego areału będzie więcej, chociaż ja tutaj nie będę ukrywał, co jest grane. Ja nie będę ukrywał, to będzie pusty przejazd. Tutaj tego też, że no nie mamy dużego areału, warzywa są jakoś tak dodatkowo. Dziadek zawsze, sorry, wujek zawsze tutaj działał z tymi warzywami, no i ja staram się tutaj z nim działać, nie? Może gdzieś tam mówię, ten areał będzie większy. Kiedyś to robiło się w sumie wszystko bardziej ręcznie. Teraz no, mechanicznie uważam, że będzie lepiej. Gdzieś tam ten kombajn do warzywek na przyszły sezon też może i się uda zakupić. Zobaczymy, no ale to też są pieniądze, nie? Bo pokażę wam ten kombajn, który do mnie przyjechał. On kosztuje 40 tysięcy. Z tym to jest aż 52 tysiące, nie? Taki zestaw. A jeszcze to by się przydało. No a to już tam, wiecie, mniejsza o większa. Kurde, o co tutaj chodzi dzisiaj? Że my nic nie zbieramy. Zaraz tutaj się wkurzę, muszę porządnie podjechać z tym moim kombajnem i już powinienem, kurde, tutaj pobierać dość fajnie te warzywka, no ale zobaczymy. Tutaj połowę wzięło, połowę nie wzięło. No i idź pan w ciul z taką robotą. Zaraz chyba, kurde, na rękę będę jeździł. Będzie dużo, dużo szybciej i bynajmniej bez pustych przejazdów. No i dobra. I tak sobie będziemy jechać. Pewnie środkiem troszkę mi tego zostanie, jak znam życie. A już na to nic nie poradzimy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oby bez mijaków. No, zaraz się okaże. No, teoretycznie bez mijaka, nie? Teoretycznie. A praktycznie to się potem okaże, jak będziemy, kurde, orać, ile jeszcze ziemniaków w ziemi zostało, nie? Nie no, źle nie będzie. W końcu bynajmniej coś pobieramy. Ok.
Tutaj w ogóle ja pierdzielę, jak tą 60 pcha. Idź pan w ciul, ja naprawdę powinienem odwrotnie jeździć, ja to wiem, nie? No, że ten ziemniak powinien być po lewej, po prawej stronie, nie tam w środku powinienem działać, no ale to niestety nie na moje gospodarstwo w tej chwili, nie? Takie rzeczy. Okej. No tutaj Bolko wam powiem, że naprawdę jeżeli chodzi o ten kombajn, myślę, że na początek dla nas jest wystarczający. Taka Anka to już byłaby po prostu za duża na areał ziemniaka, który tutaj mamy. No bo co ja tutaj zbiorę? Jak 6 ton będzie, to będzie naprawdę super, czy nawet jak będzie taki jeden zestaw. Myślałem, że sobie pojadę w trasę dzisiaj 902, ale chyba jednak niestety nie. Nie uda mi się to. No szkoda, bo powiem wam, że myślałem, że naprawdę sobie fajnie tutaj podziałam. I <clears throat> jednak się przejedziemy do Szpak chyba transu, tam jak te silosy są. Do chłopaków na plac, no ale trudno. Może będzie mi dane kiedy indziej. Dobra, kolejna tona jest, tu będzie jeszcze kolejna. Może się uda tak, że będę miał pełen zestaw, nie? Szkoda, że tak za bardzo tutaj na odcinku się nie dowiemy. Jest to mało prawdopodobne, ale jakbym 4 litery spiął, to gdzieś tam będziemy w tej orientacyjnej kwestii już coś tam wiedzieli, nie? A przy okazji tak maszyny używane sobie sprawdzę. Dobra, nic ciekawego. Czemu maszyny używane sprawdzam? Ponieważ liczę na jakiś fajny płużek. I tutaj tak z tym moim znajomym żyjemy w takiej teraz niepewności, co tu kupić, nie? Bo i znajomy za bardzo nie wie, co mi doradzić, i ja za bardzo nie wiem, co bym chciał. Mianowicie, jeżeli chodzi o pług, myślę aż nad trzema różnymi maszynami. Bo gdzieś tam myślę po cichu nad tym, żeby kupić pług obrotowy, ale do 902 obrotówka to najlepiej taka trójka, nie? Myślę o tym, żeby kupić pług zawieszany, ale zagonowy. No to tutaj czwóreczką już by poszedł, nie? No i myślę, żeby kupić pług ciągany i tutaj też mogłaby być czwórka, najlepiej takiego Fortschritta. No ale tutaj wszystko też się opiera o pieniądze i tak dalej i w sumie zastosowanie i to, co tutaj u mnie na tych seriach było, a czego nie było. I chyba raczej będę obstawał przy pługu zagonowym, zawieszanym, standardowo. No jeszcze zobaczymy, jak tutaj się sprawy potoczą, ale na 99% tak będą się sprawy miały. Powiem wam, że dzisiaj na tej nawigacji, że dobrze, że ktoś się wymyślił, nie, do tego farminga, bo ja bym tutaj się zajeździł. W ogóle tak coś patrzę, to źle wjechałem.
Aż kurde, powiem wam, no jest niby fajna ta nawigacja, ale no czasami to lipę odwala. Ok. Jedziemy. I to już chyba jest ten moment, w którym ja mówię, że zaraz będzie pełen zbiornik, jedziemy się wysypać i napełniam pierwszą przyczepę. Jeszcze pozostaje druga, ja tylko sobie sprawdzę, ile ona ma na pewno tej pojemności. Na przyczepie nie patrzcie, nie? 4,2, no to akurat tam trzeba będzie dobre dwa zbiorniki wrzucić. Jest na to jakaś tam szansa, że coś jeszcze tutaj się ugra, żeby te zestawy były pełne, ale to zobaczymy. 82%, ja myślę, że taki jeszcze jeden przejazd sobie zrobimy, to będzie w 100% kombajn pełen, albo nie, lepiej nie. Ja to pierdzielę, potem się w połowie zatrzymywać. Jadę się wysypię i tyle. I tak mi się to nie zmieści, i tak mi się to chyba raczej nie zmieści. Tak coś czuję, ale to też zaraz się okaże. O nie, wejdzie wszystko. A nie, jednak widzicie, no, różnie tutaj bywa. No to walimy naszą autosankę. No to teraz tylko 4 tony muszę zabrać tego ziemniaka, co jest w sumie no naprawdę śmieszną sprawą, bo jest to no nierealne praktycznie, że tutaj zbiorę. Liczę, że jeszcze jeden zbiornik, czyli tamte 2 tony zbierzemy. I to będzie tyle w tym temacie. Ok. Mniej więcej jestem na pasie. Działamy. <clears throat> Także tutaj, jak mówiłem, jeszcze jeden zbiornik na pewno zbiorę i na tym się to wszystko kończy. 3,5, 4, no 5 ton, tak jak mówiłem, tyle zbiorę, około 2,5 tysiąca złotych zarobię. Ja wam powiem więcej, to ja na jajkach zarabiam, naprawdę. No ale pieniążki z jajek na pewno będą, z warzywek też jeszcze w październiku coś tam będzie wpadało. O, tak powinienem nawijać z tym kombajnem. Tutaj taki o zigzag do rowu jeszcze z nim najlepiej wjechać. I teraz na spokojnie mogę sobie tutaj działać. No okej. Mówię, jest trochę tej zabawy niestety. Traktory też się trochę uwalą, ale myślę, że mimo wszystko nie będzie źle. Tutaj by wpadło 5000, tu 2,5, tu kolejne 5. No to mamy, żeby wam jest... Czekaj ta. 400 za tonę, 4 tony, no to tam 1600, 1700.
No to i tak mimo wszystko mamy te 6, powiedzmy 7 tysięcy z ziemniakami, soja i ziemniaki. Doliczmy do tego po 2000 za każdą z tamtych upraw, to jest 12 tysięcy zdjęte z tego pola. No kurde, z pszenicy bym tyle nie zdjął. No w życiu 12 ton bym nie miał. Jak myśmy zebrali w tym roku po 6 ton, nawet nie, tego wszystkiego, także uważam, że mimo wszystko jest dobrze, nie? Naprawdę jest ok. Ja ogólnie co wam mogę dzisiaj powiedzieć? Skończyłem te wykopki, zawezmę się dzisiaj za jeszcze sianokosy, to wtedy w kolejnym odcinku akurat pierwszego ogarniemy sianokosy, tam z rańca powiedzmy, a potem jeszcze ogarniemy sobie akurat tutaj rozrzucanie obornika na tych trzech działkach i oreczkę. To będą takie dwa jeszcze odcinki w tym sezonie. Coś tam przez zimę może jakieś sprzedaże sobie nagramy, coś się może jakąś maszynę przyprowadzi. No przyprowadzi się, no kurde, nowe maszyny, zapomniałem. Także coś tam jeszcze będzie przez tą zimę. No i to w sumie będzie na tyle, nie? Ja Wam dziękuję za oglądanie, wbijajcie na moje pozostałe odcinki i do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, na razie, cześć!